Po raz drugi Zieńczuk, tym razem krótko z Frankowskim. Zieńczuk i jeden zero dla Wisły! Tomasz Kłos!
Tutaj widać teraz brak asekuracji, pojedynczy tylko atak zawodnika, odegranie krótkiego rogu i mamy pierwszą bramkę. To są wręcz juniorskie błędy, takich, takich, takich rzeczy nie wolno popełniać na tym poziomie. Do, dokładne dośrodkowanie, trudna piłka dla bramkarza do wyjścia.
No ten mecz dla Legii rozpoczął się w nas. Przeszedł na lewą stronę. Frankowski. Żurawski do Kwieka. Jeszcze raz Maciej Żurawski. I mamy karnego dla Wisły. Tutaj już nie.
Mówię z tego ujęcia, bo oczywiście lepiej by było, gdybyśmy mieli z dwóch czy trzech ujęć, natomiast będzie na to czas.
Pomówimy, pomówimy jeszcze Grzegorz, ale najpierw rzut karny. Maciej Żurawski, Artur Boruc. dwa zero dla Wisły. sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. Wisła Legia dwa do zera.
Czyli chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, zdawał sobie sprawę, że ten faul nastąpił.
Maciej